Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na serwerze CubeGame, najsławniejszym serwerze non-premium i to jest jego reklama. Na nim są takie gry, tryby jak Blitz S G, Survival Games, Hide and Seek, T N T Run Quake, Kalambury, Gun Game, Villager Defensive, The Wars, Vampires, Parkour i O I T C, bo jeszcze Craft Wars będzie zrobiony dopiero jutro. Polecam wbijać na ten serwer i będę, bo to na razie ma takie głupie intro, będę oczekiwał na intro z Minecrafta od widzów. Kto zrobi najlepsze intro, wygra gift coda albo na Minecrafta, albo na pelerynkę. Co sobie wybierze. No to, a my sobie zagramy rundkę Blitz, S G, bo jestem tutaj czasami koksze. Ostatnio, niekie, chyba pięć minut temu spróbowałem nagrać i mi tak lamiło i nagrywam to już trzeci raz. Ty, trzeba się rzucać na areny, widzicie? Na areny się trzeba rzucać. To może my lepiej pójdziemy na survival. Na sur... No nie. Poczekaj. No i jak mówiłem, wywaliłem mnie z Minecrafta, ale to jest taki mały i zagramy sobie w S G. Na S G mi najlepiej zawsze idzie. Idziemy, wbijemy na osiemnastkę? Tak, oczywiście, jak wbijemy z moim królewskim szczęściem. <laughs> Śmieszny suchar, Karol. Nie no, tutaj nawet mam szczęście, program mi się nie schował. Tutaj nawet mam szczęście, ale mogę pan powiedzieć, że zacząłem nagrywać od wczoraj. Program, który mi dał kolegi Cena Studio. Podzi- Mój kolega mi dał e, program, e, Kanał Studio dał mi napisany. Mój tak jakby przyjaciel, którego poznałem na serwie Leniwego. Wejdźcie sobie na jego kanał. On też nawet fajne nagrywa filmiki, jest dobrym grafikiem, ma bardzo fajne intro. Ty, ty, frajerze, nie bij mnie. Frajerze, nie bij mnie. Patrzcie, jakie fragi tutaj lecą. Zakład, że mnie dednie? Nie ucieknę mu. Chła, ucieknę, spadaj gnoju. O, ale klepa tam musi być. Uciekłem mu. Uciekłem mu. Z wielką chęcią teraz bym go sklepał tym żelazem. Ale przydał mi się żelazny miecz, bo tutaj da się znaleźć. Ostatnio z kolegą tak koksiłem, znalazłem żelazny miecz i mnie nie. Klepaliśmy takiego jednego, bo mieliśmy, mieliśmy nie napisaliśmy sobie sojusz, sojusz przed grą i okazało się, że mój kolega mi dednął. Potem się na niego wkurzyłem mu całe...
Na tym serwerze całemu staty popsułem przez wbicie się na jego konto, zhakerowanie jego hasła i takie różne dane. Pisałem do adminów, bo miał super V I P a. <clears throat> Ale to już inna historia, opowiem kiedy indziej. No to jak mówiłem, yy, zacząłem nagrywać od wczoraj i już mam siedem wyświetleń, jest bardzo miło. Co dziesięć wyświetleń będzie jakaś, jakiś gift kodzik do rozdania w komentarzach. Yy, czyli że wy, wybiorę jednego z was, napiszę mu na przykład, piszcie e-maila, to ja go wybiorę i dostanie gift koda od ode mnie na pelerynkę, albo na tego, albo na pelerynkę i ton. Na pelerynkę i... albo na pelerynkę, albo po prostu na najzwyklejszą Minecrafta oryginalnego. To, o, jakie zajebrąbiste itemki. Złote jabłuszko przyda mi się. Yy, I powiem wam jeszcze jedno. Program z nagrywaniem był, był na trzydzieści dni i dzięki pew-, pewnemu gościowi z internetu wpis, wpis, wpisujecie tam coś tam, byle jaki kod i do kodu wpisujecie byle jaką nazwę i wiecie co dostajecie? Nikt tego nie wie. Ty, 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 ty. No chodź cwelasie. Chodź cwelu, cwelu. Widzicie, on się mnie boi, takie dzieciątko Boże. Takie dzie-, dzieciątko Bozie. Boziu, pokaż mi jak mam żyć. Pokaż mi jak mam żyć. Weź, ale, ale go dedłem. Jak to widzieliście, dajcie mi lajka. Dajcie mi lajka już. Bo to było epickie. Kpisz, frajerze. Kpisz, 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 kpisz. Kpisz, frajerze. Kpisz, kpisz. Mój level, kpisz. Jest, ostrość jeden. Tego naprawdę chciałem. Najlepszy enchant, który się bierze na pierwszy level. Ostrość jeden. Ty, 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 ry, ry, ry. Ostrość jeden. Najlepszy enchant, który się bierze na pierwszy, drugi, trzeci level. To jest na serio ostrość jeden. Ostatnio tak z, z drewnianym mieczykiem chyba i w złotym C M E Q wygrałem Blitz S G.
Całe. A gościu miał yy, full seta kolczatego i co najlepsze, że kamienny mieczyk zenchantowany na ostrość jeden. To i miał dwa diaksy zamiast i patyki. Zamiast sobie zrobić diaks miecza, to on sobie zrobił oczywiście kamiennym mieczem, mnie cisnął i ten. A ja takie what? Ma diaks ten i ten, a aha, aha i pisze mi, że ma diaksy, tylko że nie ma patyka i pisze, czy mam patyki. Ja mówię, że mam, a to on napisał, czy dasz. Nie, i to tak, tak się na mnie tak nagle, o ty frajerze. O no chodź, chodź, chodź frajerze, chodź, chodź, nie bój się, chodź. No i złote jabłuszko, złote jabłuszko, złote jabłuszko. Mhm, kpisz, kpisz. Pokpił sobie ze mnie frajerek. Złotym jabłuszkiem się karmi. No kpisz, kpisz, kpił po prostu. Zginęło siedemnaście, zostało dziewięciu. O, ile se kasy na expi na tym. Uuu, będę miał kaseczki. Będę miał money, money. Teraz mi się przydał taki równy mnie, a ja taki what the fuck, giń frajerze. Taki ninja. Kornela, byłaś sami? W dupie. Poszedł sobie zenchantować warzywa. Dobra. Widzimy się, gdy będę na spawnie. Jestem już prawie tam, gdzie miałem być. Kto sądzi, że to wygram, niech da lajka. Kto sądzi, że nie, to nie wygram, niech da. Ja żartuję, jeśli chcecie, to dajcie, nie namawiam, nie jestem takim debilem, że o, lubicie mnie, to dajcie lajka. Lol, kurwa, to sobie w dupę wsać. Frajer, który kurde robił tą mapę. Dobra. Przejdę tą arenkę, zostało tylko trzech. I kończę odcinek oczywiście. Jak się wam spodobał odcinek, to dajcie lajka. Oczywiście jak wygram, jak nie, to napiszcie w komentarzach. Zgubiłeś taką szansę, Deklu! Napiszcie tak w komentarzach. Pozwalam.
Bo to będzie trochę głupie. Ło, wygrałem, je... O, zostało jedno tylko. Skórzana zbroja, drewniany miecz. Dedno mnie, no nie, takie... What the fuck, nice, nice fuck. Ło, tutaj nikt nie był pewnie. A tej diaks, tak, diaks, Q. Ło, nie, diaks, diaks ten miecz, ale bym się jarał. Kurde, skacz. Jump, jump, jump. Jump, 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 oh, wow, jump, jump, jump. Oh, wow, jump. Jump, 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 oh, what the fine, jump, jump. Mam jeszcze sześć minut, żeby go znaleźć. Znajdę? Znajdę? Czy nie znajdę? Znajdę. Idę tunelem grozy. Grozy. U, skrzynka, ale, ale fajnie tak zrobiona pod lodem. Zasklona skrzynka. Zasklona skrzynka. Kurwa, mam się ktoś... O nie, tutaj się idzie magia centralnie.